Na pamiątkę kręci?
W telewizji będzie.
Nie, to ja nie jestem w telewizji.
Nie.
Nieważne.
Nie przejmuj się.
Ta beczka pusta, panie.
Co już wybrali?
To jeszcze zostało trochę starego Białegostoku.
No, jeszcze po nogach przyjedzie. Odciski porobi, Gienek.
O.
No.
Młynowa zaczynała się w zasadzie tu od dwójki.
Po dwójki.
Ale tu była dwie budy jeszcze. Tu.
Dwie budy. Radziwonka
Jak myśmy nazywali.
i Tania Jadka.
No, to było dwie budy.
Mięso sprzedawali.
To Radziwonkę nazywali.
Ale Radziwon jej mąż był szewcem.
No, a Tania Jadka to nie wiem, kto prowadził.
Tylko miał tego, no. O to stała, no tak, no.
O, a tu Młynowa 2.
To kolega
Budynek pierwszy. Tu
Belis mieszkał.
mieszkało paru ludzi,
No.
między innymi Józwowicze, a reszta sklepików to była na obrębie starego cmentarza.
Po lewej stronie, prawej stronie jak tego.
Po lewej, po prawej, co pan chciałeś. Tego wszystkiego nowego budownictwa nie była.
Nie było.
Staromiejska była.
Staromiejska
To budynek został.
ale odremontowany, inaczej ustawiony.
No, nikt nie inaczej ustawiony, kolego.
Ale
Został na tym samym miejscu, w tym samym stanie.
miejsce tylko tak, no.
Tak samo i wejście było z tej strony.
Z tej strony.
A ta staromiejska, co panowie pamiętacie?
O Jezu, Boże, panie, na tych beczkach można było wszystko wyrobić.
O to na Sylwestra przyjść nawet potańczyć, tak.
Mówiąc wulgarnie, i babę poruchać.
No.
<laughs> Za jedno piwo.
Ale
Ja za młody jeszcze byłem, ale tak było. A tu Jezu, jak pan się nie wstydził, to nic nie przeszkadzało nikomu.
No to jak to...
Nie wiem, czy pan kiedyś słyszał Bonanza pod Wojtkiem.
No.
Wie pan, gdzie to jest, czy nie?
No to przydworcowe.
To jest przy dworcu.
No.
Tam była kiedy, nie wiem, czy w tej chwili jest, była knajpa.
No.
I pobili dwóch chłopaków ze Skłodowskiej. I później była wojna, to może 60 osób się biło.
I w gazetach opisali, bonanza pod Wojtkiem. To synagoga została, stara synagoga.
I apteka tu była w tym miejscu.
Tu był jeszcze stary budynek, był z apteką i był
Z apteką. Szewc był
szewc był, ale i sprzedawali nasiona. O, nasienny.
nasiona w tym miejscu na rogu.
O,
A wie pan, jak ten szef się nazywał?
nie wiem.
Pachter.
Opakter, no Żyd.
Żyd. Cześć. Tu był kiosk ruchu i budka z lodami. Kiedyś na te i takie ona wafelki wykręcali i tu się robiło. Tu ludzie mieszkali kiedyś. Tu było parę rodzin.
To kolega w środku gołębie trzymał
To jest styl żydowski, można wejść, zobaczyć.
na wprost, no. Belis, Władek, ale jak Władek.
Belis. Na jego mówili Władek Belis, no.
Belis, no. Fasada było zrobione, no.
Widzi pan, jak to kiedyś było? Balkony takie przejściowe.
O, górą, z tej strony.
To były wejściowe balkony takie.
Tak, no.
To, bo to żydowski był kiedyś.
No. Tak.
W 50. latach powyganiali, czy w 60. i za komuny
W 68 roku wyjechali.
wcześniej niektórzy.
W 8 ja byłem w tym czasie w wojsku byłem, tego jak akurat przybyli tego Gomułka tego, no.
Bo ja się uczyłem z kolegą Żydem, tam mieszkał dalej na Młynowej. Oni tam dalej na Młynowej mieszkali i ze mną się uczył, kazali wyjechać, czy zmusili.
Tak, no. Heniek taki z browaru mieszkał, no.
No,
Zapomniałem jego nazwisko razem.
jeden się utopił
No.
w szambie. Później dopiero zrobili tutaj elektryczny, ale to elektryczny to był już w latach 2000.
Elektryk.
To był dom też murowany kiedyś. Był zegarmistrz. Schódki były na chodnik,
I krawiec Franek urzędował.
krawiec Franek, ale nazwisk to już tych nie pamiętam.
No.
Były poidła dla koni, dla ludzi pobrać wodę, ale to były lata 60.
Ale co? Tak. Bo jak to rynek był? Jak to rynek był?
Tu stał dom, jak on się nazywał, on na bagażu, na towarowym jeździł. Lulek, nie Lulek,
A ja wiem, no, on nie żyje.
nie żyje, no.
Nie żyje Gienek tego. On starym jeździł.
No, Elko.
No, no.
To pamiętam, był drewniany dom. Mieszkał starszy facet i tu w latach 60. kogoś zabili. Motyczko.
Bo wychodzili z tego, <laughs> z Polonci. <laughs>
Polonci wyszli, się pobili, tu był kiedyś młyn.
No.
Tam na wprost.
Jeszcze pamiętam, tak jak na wprost droga wolna idzie, po lewej stronie stał młyn. W latach 60. jeszcze ruiny stały. Tu stał stary domek. 2 lata czy 3 temu jeszcze broń znaleźli.
Tak.
Z czasów II wojny światowej to na komendzie są papiery.
No.
O.
Ale wpierw to jeszcze Edek skóry skupował.
Nie, no to, ale domek stał i no.
No, drewniany.
Tu w tej chwili jest pub klub, a kiedyś był sklep żelazny.
Mikołaj urzędował.
Kolka, Mikołaj, no, już oni nie żyją, nikt.
Leon.
No.
No.
Po lewej stronie stały budy. Szklarz, skup królików, skup tam innego drobiu. O takie od operalstwa. Szklarze, szewcy były takie budy. Tutaj też zostało, oprócz schodu, bo schody nowe.
W tym roku zrobione.
No, tu nic się nie zmieniło od lat 60. Tu wszystko zostało w starym stylu. A przystanek był normalnie przy tym drewnianym domie przy bramie przybity. Naprzeciwko później był Herbapol, skup ziół kiedyś. Pamiętasz pan taką instytucję? Był na tym domu przybity, tam przy bramie.
Szóstka była.
A gdzie ona jeździła?
Tego do...
Do tunelu dawnego.
No.
Na Kopernika.
Kopernika na prawo skręcała i tego, i na Starosielca jeździła.
Szymańskie, Piłatowskie, Czeszele, Kajewskie, Bancery,
Jako Kamińska,
Kamińska, Pieszkiny mieszkali.
tak, jak on, Bogdan, jak Bocem my jego nazywali,
Tu stało dwa domy.
tu w tym miejscu.
Do Odeskiej. Stały dwa domy.
Później ta mieszkała, jak ona się nazywała? Mikołaja Ryżego. Tam, no,
Nie wiem. Wiem, o kogo chodzi, ale nazwiska to nie znam.
no.
Tam na Czarnej w końcu przy Grunwaldzkiej było Gródek Jordanowski. Teraz gdzie bunkier stoi, to był też plac zabaw.
Wie pan, co to bunkier jest?
Nie, opera.
Opera.
To jest bunkier dla nas.
<laughs> Bunkier my nazywamy.
Bo to betonem, żywym betonem wylana. Żywy beton.
A czemu amfiteatr zniszczyli?
No.
Co, państwo będzie, państwo, Urząd Miasta taniej stać utrzymywać bunkier? 5 milionów rocznie. Nie mogli ten bunkier postawić w innym miejscu, a nie niszczyć amfiteatru. Zniszczyli amfiteatr dogłębnie. Po cholerę im to przeszkadzało.
Przyjeżdżali, występy byli z tego, z Polski, tego.
Co do bunkra pójdzie na operę za 300 zł?
No tak, no.
Kogo to na to stać?
Trzeba być melomanem, no jednym słowem.
Melomanem milionerem.
No, <laughs> też racja.
300 zł za bilet dać na jedno wejście pośpiewać, to se z płyty, z kasety posłuchać.
No, tak, no. No.
Z tamtej strony stały budy, stał sklep tekstylny, stała buda z piwem. I co je, jakieś szewcy, nie szewcy jeszcze byli.
To był w barkowozie.
Nie, nie.
No.
No Pieczka ma wygodę.
Pieczka mordę schował.
No.
No.
W tej chwili jest restauracja Kamelot. Z tej strony była kuźnia. Był kowal. A z tamtej strony, w mniejszym wymiarze to było, był wulkanizator.
Zygmunt.
Tam był szewc i budynek mieszkalny jeden. Mietka Sawickiego.
U Mietka Sawickiego, no.
No, po lewej stronie, tak jak jesteśmy, stał budynek Młynowa 1.
Spalił się.
Tak o, tak jak te drzewa zarosły i tak o, w tym prześwicie, to była Młynowa numer 1.
Te drzewa, no. Spalił się.
Spalił się w latach
70. czy 80., no.
80. No, tu Kamelot zajął, wykupił ziemię i rozbudował.
Od Mietka Sawickiego.
No, a tu był budynek mieszkalny.
Tak. No taki,
Szef tu był, też taki Żydek.
no.
O,
A tu taki Stasio z tyłu mieszkał.
to jest, mieszkali tu wojno.
Jeszcze w tym roku. No tak, no.
No jeszcze w tym roku mieszkali, już wysiedlili.
No, na dole.
Tu mieszkało 2, 4, 6 rodzin bodajże.
6 rodzin. 2.
Na dole, na górze wojno.
Tak, tak, no. Patrz, u wojnowej firanki wiszą.
No, firanki, tam firanki wiszą.
<laughs> No. A tutaj też, o.
No,
Tak.
Zaraz znowu bezdomne będą mieszkać.
Nie wiem, czy już nie mieszkają.
Tak?
No. Tu po lewej był warsztat samochodowy.
Kazio miał.
Kazio miał.
Kazio miał na imię.
No. I zostało to pozostałości po tym warsztacie. Tu jeszcze jest kanał. Powinien być. O, jest.
O, tam jest, o, tam.
Jest kanał.
No ty, a jeszcze po lewej stronie, co Wróbel mieszkał, Gienek?
Tu spalili niedawno.
Wróbel co mieszkał?
Po tej stronie to już nie ma tu.
Wróbel co mieszkał?
Tu spalony jest budynek. Tu Olechno kiedyś mieszkał. Świętej pamięci, jak to się mówi. I on w latach 60.
Czy 70.
zginął w wypadku samochodowym.
No. Gienek, a tu Gucio mieszkał.
Gucio dalej mieszkał.
Nie tutaj?
Nie, to stara kamienica po prawej stronie została. To jeszcze sprzed wojny zostało. Nie wiem, kto tu mieszka, ilu ludzi teraz mieszka. Telewizji jak ponawieszane.
Tak, no. Tych patelni. Mało patelni wisi.
Tu kiedyś dom stał. W tej chwili, gdzie maszyna ta stoi.
O Guciu, tak co mówimy, no.
Tak, no.
No.
Tutaj z kolei też stał dom. Józef mieszkał.
A, tego.
No.
I caryca mieszkała.
Caryca trochę dalej mieszkała.
No. No tu były ładne budynki, kurczę. To...
A tu też o, przedtem murowanka stała, co kwiaciarnia stoi w Chlebowiczu.
No. Tak. No.
Inny budynek stał. Tu stał dom z kolei i był szef, u którego szczury chodziły.
Tak jego nazwisko, ja wiem to.
Ja nie wiem, który Żyd taki mieszkał.
Tak. Ty, a ten Józef mieszkał też razem tu.
To Józef był wcześniej, no.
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 W tym miejscu, no.
A tu był Żyd i Wróbel mieszkał.
No.
Tu był taki stary, zabytkowy, drewniany dom.
Wróbel, no to i się spalił.
Spalili, też spalili.
No. Różne są wersje, no.
Dla mnie to jedno wychodzi, że w każdym bądź razie poszedł pod ogień.
Ktoś mógł. No.
Przed kiosko stał oprócz tego spalonego drewniany budynek z tarasami.
A o Zenku mówisz.
No, drewniany budynek z tarasami takimi.
O Zenku. Tak. No. Tarasewicz, no, Tarasewicz.
Tarasewicz czy kto tam mieszkał? O,
No, o Zenku mówisz.
proszę bardzo, jest to kamienica.
O.
Dobrego kolegi.
Kumpel właścicielem, to znaczy ojciec był właścicielem.
No.
I jak państwo wykupiło, urząd wykupił, nie dopilnowali, nie zabezpieczyli, tak i poszło z ogniem wszystko.
Heniek Paweł. No. To poszło wszystko.
A jak nie ma gospodarza, to się paliło.
No.
A tu naprzeciwko, mówię, kioski, piękny dom stary stał w starym stylu.
No.
Pamięta Zajec?
O, masz, o. Mówię, Mietka, żonka Ewka mieszkała.
No.
No.
To kiedyś była szkoła dziewiąta. Tam uczęszczałem jeszcze. Później była przychodnia, później było coś z Politechniką związane.
A o tej szkole co pan pamięta?
O, woźnego.
Wiesz, o, tu na rogu mieszkał.
Szmatolał.
Dziadek, nie?
No, tu po prawej stronie jeszcze przed szkołą był dom drewniany, też w starym stylu, Kłapołuk mieszkał, myśmy nazywali.
<laughs> Ten woźny, co mieszkał.
A tej ulicy to już nie było.
Nie?
Nie było tego, to jest dopiero teraz stara dziewiątka.
No, dopiero teraz. Tak.
61, 63 rok. Jeszcze wytrzymał, jeszcze stoi. Czego jednego nie spalili tutaj. Kioska też taka nie była.
Jak teraz wygląda.
No, bo tu był bruk.
Róg tego kocioł by tak jak... No ale patrz ty, Gienek. Zobacz, jak porosło na górze u Gawła.
No. To też jest stary budynek oryginalny na Młynowej. Tam w środku jeszcze dom jest.
Ty tam chyba ten Gienek Stadzik chyba mieszka.
Nie wiem. Jeszcze w środku jest domek. Po lewej stronie też tam był kiedyś. Później była hurtownia, ale to później. To już w latach 90.
Hurtownia była z tamtej strony, o te rury takie sprzedawali.
Teraz tam jakaś niby knajpa zrobiona. Jakieś coś, ale na okrągło zamknięta. Ten w zasadzie na fundamentach oryginalnych, tylko podwyższony jest to jedno piętro.
Nie, o dwa.
Czy o dwa.
O dwa, tylko do tego było.
No, podwyższony.
Tego, no.
A to już nowy budynek.
Tak, dostawiony.
Tutaj ogród był, a teraz apteka.
Tak, no. Apteka, na leki chodzisz.
Tam dalej, kurwa, Jurek mieszkał. Jeszcze Lenda.
To Lenda? No.
O, widzisz. Ale to było kiedy?
Jurek, Rysek, to dwóch braci było.
No.
No ja z Jurkiem Lendo w ognisku grałem w piłkę nożną.
Przy rzece jest chyba w starym budynku. Ktoś otworzył w tym starym budynku teatr. No.
A tu chodząc po tych schodach, to reklamy robili do tego budynku.
Tu to kiedy to było?
No ile? Jakieś 5-6 lat temu.
No, Jarmolik, jak my nazywamy.
Gdzie? Jego nazwisko Jarmolik, no, Andrzej, no.
Czy nazwisko? Nie wiem, czy on tu mieszka, czy nie.
Mieszkał. Nie. A tu byli kiedyś baraki. Tako,
Ale tam dalej były baraki.
no, do przychodni, no.
Tam kiedyś był barak
Barak był, no.
PMBGK.
No.
Państwowe Przedsiębiorstwo Robót Komunalnych.
A ty pracowałeś tam, tak?
No, był barak.
W tym czasie.
Później zrobili klub. Później zrobili klub taki, no nie taneczny, no,
No. Zapoznawczy.
kulturalny.
No wiem, no o co chodzi, no.
Klub kulturalny, wieczorki były.
Tak, no, taneczny mówię, no.
No, tu była kuźnia taka była też.
No, no. W tym miejscu był.
Warsztat ślusarski, tu wodociągi jak zostały, tak zostały. Ja jeszcze do Wyszyńskiego mogę panu powiedzieć. A już dalej tam żeśmy nie chodzili, no.
Dalej tego, no, do tego.
Ta jest Młynowa 23. Tu bezdomni spali, ale jakoś nie spalili tego.
Okna pobijane tymi pierścieniami, żeby nie wchodzili.
No, tu był kiedyś jakiś dom drewniany. Ale już nie pamiętam, kto tu mieszkał. Czarny, smołowany dom drewniany był.
Stał i to stał tego, podwyższone piętro miał.
Pamiętasz? No, piętro miał, no.
No, w tym miejscu, dobrze mówisz, no.
No, no.
I z balkonem.
Ale to już też wypalili.
No. Też chyba dwa czy trzy budynki stali.
To były i po lewej, i po prawej stronie.
Ale ja mówię po prawej stronie za tą, no, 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 no.
Były takie małe hanajki, no, żydowskiego.
Od żydowski. O, tak, no.
Nikt się nie interesuje. Staromiejska by poszła w piach, żeby facet się nie zainteresował i nie wziął.
Gienek, chlebki tak ostali, wzdłuż do płotu.
No, do parkanu.
No.
To jest ulica Czarna.
Gwoździarnia była tam na rogu.
Kiedyś była gwoździarnia tam dalej, po lewej stronie to jakiś zakład prywatny jest.
No.
Tu był też dom drewniany, na tej pustce.
Jak ona się nazywała? Ten przyjeżdżał do...
Hanasy mieszkali bodajże.
Nie, oni tam mieszkali.
Tu Hanasy mieszkali.
To Hanasy mieszkali?
Tu drewniany dom stał. O, a później ta murowanka następna to kiedyś był sklep spożywczy, jak ja pamiętam. Później był mięsny.
A teraz z tamtej strony od wejścia chyba sklep nasienny jest.
Nie ma, już nie ma, nie ma.
Już nie ma? Nie ma tu od szczytu z tej strony?
Już zlikwidowali od szczytu. Przenieśli tam dalej za baraki.
Tylko jest, no.
Zymsy tylko zostały piękne, stare.
No.
No kiedyś pamiętam, ja mieszkałem jeszcze na Krótkiej, to tu był sklep spożywczy.
Mięsny? Później mięsny zrobili.
Później mięsny zrobili, a później zamknęli. A nie, później jeszcze radiowo-telewizyjne coś było z tymi częściami.
Chyba tak, no.
No,
A tu Jurek ten mieszkał. Farmazon, pamiętasz?
no.
O, tu w podwórku. Gołębie co trzymał. No, on nie żyje.
Po prawej stronie kiedyś była ulica Jasna. I na górce przy ujściu przy krzyżówce z Czarną stał murowany dom.
Tu też.
Była jasna, była czarna. Na Jasnej stał jeden dom i to był numer jeden, jeden dom. I na tym się kończyło. Tu po lewej stronie, jak do ZUS-u, lata 60., 70., ulica Krótka się nazywała. I po prawej stronie stało raz, dwa, trzy domy. Mieszkali Bochojlaki, jak my nazywamy, po lewej stronie Bochojło, ja tu mieszkałem, Mieczurin, ale już nie wiem jak nazwisko.
Bohoju, no.
Po lewej Hanasy mieszkali. Po tej stronie jeszcze stało parę domków, takich parterowych, normalnie nic więcej, drewnianych. A później Młynowo przegrodzili, bo Młynowa
Do Kopernika ciągnie się.
biegła aż do Kopernika i szóstka chodziła.
No, bloki postawili przecież, no.
Myśmy już tam nie chodzili.
Tak,
Po mordzie nikt nie chciał dostać. Było podzielone pewne dzielnice, pewne ulice i piaski, nie piaski, bo, tak jak i bojary.
ulice, no i tego. Piaski tego. Tak.
No i pewne segmenty miasta były we władaniu pewnych żuli.
Albo jak wygoda, niewygoda, wszystko było.
No właśnie, no. Tam był cmentarz żydowski kiedyś.
Od Bema było wejście na cmentarz, brama była, no, no, no.
No, jeszcze była brama taka łukowata. Ja jeszcze na tych mogiłkach łapę połamałem.
Ja na wagary chodził szóstej szkoły. <laughs>
PZU to zabrało część cmentarza żydowskiego.
No tak, no, jak no, tak, no.
I policja, i hale stare zabrały. No, część cmentarza.
A jeszcze, no,
I teraz w rekompensacie zrobili tam skwerek.
tak.
Nie powiem antyżydowski, a żydowski.
<laughs>
Tam, gdzie hale kiedyś były, tam kiedyś była górka i mieszkali na górce przy cmentarzu. Stał jakiś domek, kozy wypasali. Kozy, to wiem, że tu mieli kozy, ale krowy to nie widziałem.
A kury?
Kury, o, to podwórek to były kury.
<laughs>
Kury, króliki, nutrie, świnie.
O, u niego mama <laughs> tymi rządziła.
Takie o.
Teraz wyciągaj swoje taksi i stawaj.
O Jezu, taksi, taksi, koniec taksi. A gdzie ja będę parkował?
No. <laughs> Pod chmurką.
Chyba na taksi.
No.
To
Co pan się pyta o szewca?
ostatni biznes chyba na tej Młynowej.
<laughs> Może być, no.
Tu już żadnego nie ma.
Nie ma.
Bo i tam dalej, o ile mi wiadomo, to nie ma.
Nie ma nic.
Ostatni biznes. A szef to już zawód wymierający.
A może... Tak.
Bardziej by z sobą życi.
Bo to nie jest
No wie pan, weźmie pan teraz bloku, to samo, nie ma nic.
w bloku, no i z kim, no.
O.
Tylko dzień dobry, jednemu powiesz, drugiego nie znasz, no.
Do widzenia i wszystko.
No są zmiany, ta droga wygląda i co, żal czegoś?
No i... A,
Pewnie, że żal.
starych, starych bruków, <laughs> kocich bruków, no.
Panie drogi, to było coś pięknego.
Zdrowsze. No.
A w tej chwili to już
Poszerzają, wszystko robią już według...
to nie ma tego.
No.
Powinni zrobić Stare Miasto.
Tak.
Jeszcze jeden segment został Starego Białegostoku, ale to co to już tak jak na Bojarach powinni wszystko zniszczyć. A tak to bardzo szkoda. Inaczej się żyło.
Idziemy na drugą stronę. Zobacz, jakie dwie laski idą.
No właśnie, widzę, nie mogę się nadziwić.
No. No. No, tu starsza trochę idzie.
Przestań, przestań.
To jak Młynowa będzie wyglądała za 10 lat?
Nie wiadomo, jak my dożyjemy.
Panie, trudno powiedzieć.
<laughs> Tak, no. Jak my, no.
Prorokować. Jak dożyjemy, to powiemy.
Tak, spotkamy się z panem.
Tak, za 10 lat możemy się umówić.
<laughs> Za rok możemy nie spotkać się.
No.
<laughs>